I hope we can pay. Czy u pana kupimy bilet kartą?
Nie.
A blikiem?
Gotówka.
Tylko gotówką. Ile bilet kosztuje?
Dokąd?
Do Chełma, do Chełma.
siedemnaście.
Dwie osoby trzydzieści cztery złote. A zna pan tu bankomat?
Dokładnie. Nie wiem.
Gdzieś po drodze.
Nie wiem, nie wiem, gdzie jest tutaj pan kąt, bo ja nie jestem z Włodawy.
Okej.
How much is it?
Mamy cash. siedemnaście złotych.
Seventy.
trzydzieści cztery złote. <laughs> I suppose we draw with my.
Uh,
No dobra. Dobra. Poczekaj. Proszę pana, ja podbiegnę tutaj do supermarketu, on tutaj jest za rogiem. Postaram się być za pięć sześć minut.
Trzy minuty zostało.
Albo na rondzie nawet pan mnie zgarnie, dobrze?
Trzy minuty zostało, ja dłużej, dłużej nie mogę czekać.
You can wait here. You can wait here. Dojechaliśmy do Chełma. Jak przyjażdżka?
no, it's good.
<laughs> Dobra. Dobra, przejdziemy się przez to miasto. Autobus powrotny mamy w południe o godzinie dwunastej, także mamy parę godzin na załatwienie naszych spraw i czas, żeby się przejść.
Oh, the bakery.
O, taka piekarenka. <laughs>
That doesn't look like they all.
Mm. Lucy po raz pierwszy w życiu w Chełmie. A ja tu też komką.
It reminds me the Kazimierz Dolny.
Dolny.
Yeah.
Okej.
And how, how to say this? Similar.
Mhm, okej. Muzeum Ziemi Chełmskiej.
Oh, they even have map.
Aha. Yeah, this is the old town, I think so.
Uh-huh.
Mhm, yes. Nie wiedziałem, że w Chełmie mają niedźwiadki. Znaleźliśmy naszego pierwszego niedźwiadka chełmskiego.
What you doing? Some.
Niedźwiadek chełmski.
We need to have some shop, no?
Spoko. <laughs>
Mm.
Wydaje mi się, że to już się staje takie polskie, żeby każde miasto miało swoich przedstawicieli. Niedźwiadki, jelonki, krasnoludki, płomyki, koziołki i tak dalej, i tak dalej. <laughs> Spoko, mi się to podoba. Niech każde miasto ma swojego stworka i sobie go eksponuje na ulicach swojego miasta. Myślę, że to spoko. Teraz się przejdźmy delikatnie takim chyba starym rynkiem w Chełmie, nie mam pojęcia. <laughs> Tak naprawdę nic nie wiem. Wszystko jakieś takie zamknięte jeszcze jest. Everything look closed, no?
Because it's after Christmas, or we are too early.
Don't know, too early?
Before nine.
Nine. Nine o'clock already.
Oh, you see here they have Christmas tree.
Huh. Old town.
Wow.
Taka budka drewniana przetrwała. Ha, świetna.
They having good logo.
A, a tu jest, tu jest kafe.
Oh, okay. Nice.
Kawka pod aniołkami. Super, świetny pomysł. Szkoda, że zamknięta. Nie można się napić. O, jak ładnie odremontowane. Jest duszek chełmski, bo w Chełmie mają podziemia. Gdzie są duchy chełmskie? Czy jakoś tak? <laughs> A, to lodowisko. O, o, super, super.
They
He.
what the where?
Jest miś chełmski. O, elegancko.
Michelski.
Mhm, no. <laughs> White beer. Studnia. Ha.
Yeah, this square is looks similar.
O. No szkoda, taki jakiś trochę opuszczony ten stary ryneczek. Niby ładne te kamieniczki, takie małe domki. No ale jakoś szkoda, że tu nie jest to jakiś pełno fajnych kawiarenek restauracyjnych czy coś.
This place is good for coffee.
Dobra, opuszczamy ten skwerek w Chełmie. Idziemy dalej. Wszystko jakieś takie opuszczone. Nie ma nic takiego otwartego o godzinie dziewiątej, żeby wejść się napić gorącej kawki czy coś, nie wiem. No, no nic, no lecimy, załatwimy nasze sprawy. <laughs> Ciche miasto Chełm. <laughs> No co?
Oh, city.
No nie wiem, co mógłbym powiedzieć. Wydaje mi się, że Jelenia Góra jest troszkę ładniejsza od Chełma, przykro mi to stwierdzić. Nie za bardzo było co nagrywać po drodze, więc nic nie nagrywałem. <laughs> Ale jesteśmy już na miejscu. Doszliśmy do biura, mam nadzieję, że jest w ogóle otwarte. Że dzisiaj uda nam się załatwić te sprawy. Ale nie wiem, wygląda jakoś tak szaro, ponuro, kwadratowo, tak. No, Chełm. Załatwię, co mamy załatwić? A tutaj, o proszę bardzo, co tutaj jest. Znaleźliśmy następnego misia chełmskiego. A, pana urzędnika. Elegancko. Dobra. Biurokracja pomału jakby zakończona. Zajęło to nam półtorej godziny, żeby wypełnić wniosek. Ogólnie okazało się, że nie możemy złożyć sobie wnioska. Musimy, trzeba było się umówić na spotkanie. Wtedy oni by wyznaczyli datę. Wtedy można przyjść, złożyć wniosek. I potem trzeba czekać, aż napiszą do ciebie znowu na spotkanie, żeby się umówić na spotkanie. Coś w takim stylu. Także i tak nam się udało. Wypełniliśmy wniosek. Mniej więcej wszystkie te papiery, co trzeba było mieć, to im dostarczyliśmy, a najlepsze, że no tak jak mówię, nie można było złożyć sobie wnioska, przyjść, więc wszystko wypełniliśmy i musieliśmy zejść dwa piętra niżej na pocztę, żeby im wysłać ten wniosek, który dostarczał im dwa piętra wyżej, bo nie można było pójść do, od razu do biura i złożyć, trzeba było pójść na pocztę, wysłać to, żeby poczta mogła im to wysłać do biura. Teraz od czasu dostarczenia tego wniosku im do tego biura, od tego czasu mamy jakieś do miesiąca czasu, mają nam dać znać i ustawić spotkanie, żeby tu przyjść i dopełnić tych różnych tam jakichś rzeczy, takich jak odciski palca i bla bla i nie wiem, dostarczyć brakujących dokumentów albo nie wiem, informacji czy coś. Także co, musimy teraz czekać na odpowiedź. No dobrze, i od tego czasu może uda nam się zdobyć kartę pobytu, która będzie na rok albo i dłużej. Na, na maksymalnie jest do trzech lat, ale na pierwszy raz mówiła, że dają na rok. Potem można przedłużyć chyba na dwa lata. I jakoś tak. Dobra. Ale ze względu na to, Że zajęło nam to tyle czasu, to za bardzo po Chełmie sobie nie pochodzimy. Bo o godzinie dwunastej już mamy autobus powrotny i chcemy go wziąć, bo później jest dopiero chyba o drugiej czy trzeciej. A nie wiem, czy nam się chce tu siedzieć w Chełmie do drugiej czy trzeciej. Jest godzina jedenasta, bo tam jest?
Uh, eleven twenty-eight.
Okej, jest jedenasta dwadzieścia osiem. Za pół godziny mamy odjazd.
Nice shop. You saw this?
Okej, damy radę. Także zaczyna się przygoda z polską biurokracją. No będzie, będzie ciekawie. Dobra. Miejmy nadzieję, że wszystko pójdzie tak jak ma być i będzie gitara. To jest najważniejsze. No.
Oh, they just open.
Aha, otworzyli. No niestety. Nie pozwiedzamy Chełma. Może następnym razem, jak wyznaczą nam datę na odbiór, to wtedy przyjedziemy jeszcze raz do Chełma, to sobie będziemy mogli zaplanować. Ale ludzi przynajmniej teraz naszło. O. Tak, teraz to jacyś ludzie tutaj chodzą, bo jak szliśmy jeszcze do urzędu, to nikogo nie było.
Oh, not in
Aha. Chatka niedźwiadka. Jaki niedźwiadek z lodami sobie siedzi.
Oh, it's ice cream.
Ach, dobra. Dobry. Ludzie się patrzą na mnie ze zdziwieniem, co ja w tym ręku mam, taką kamerkę małą. O, jaka dekoracja. <laughs> You wanna photo with Santa? <laughs> Or with the beer from Chełm.
Ten, ten minutes. Oh, yeah.
Huh? <laughs> Szybkie zdjęcie musimy zrobić. <laughs> O.
They have store.
Yeah.
I don't think it's like Baku.
No little bit like Azerbaijan, these small towns, no?
Yeah, when we passing, totally end, end of the town.
Village, no? Yeah. No. Dobra, jesteśmy już na przystanku busowym. Mm.
You see how many Korean they have.
No, cool.
Wow.
But it is dry, no.
Yeah.
Takie drożdżówki trochę suche. Trochę nijakie, ale trzeba coś zjeść, żeby dać radę wysiedzieć jeszcze godzinę. Ale dzień z Chełma, co? To zobaczyliśmy Chełm. O, zobaczcie.
We're gonna try very classic zapiekanka and hot dog. <laughs>
Mm. I lose the appetite after the food.
Tu jest nasz przystanek busowy, tak. A tu mamy zapiekaneczki. O, dziękuję ślicznie. No, zapiekanka. Mm. Bardzo gorące pieczarki, można się poparzyć, trzeba uważnie i spokojnie zajadać.
No. Dziękuję.
Dziękujemy. Taki to hot dog.
Should you say something?
Hot dog wygląda naprawdę kozacko. Ale musimy już iść tutaj na dworzec.
I have to make a photo.
Trzeba przyznać, że hot dogi to było fajne, fajny zakup. Mm. Dużo warzyw, ładnie zapchane, parówa. I tanio, bo hot dogi i zapiekanka kosztowała zaledwie dwadzieścia trzy złote tylko. No i dobra, jesteśmy z powrotem w naszej kochanej Włodawie. Hey! <laughs> How was your ride to hell? Do you enjoying the town?
Yeah.
<laughs> Lucy nie czuje się zbyt dobrze, ja też, bo zjedliśmy to tuż przed wyjazdem i ten bus trochę tak trzęsł, te jedzenie na tym żołądku się trzęsło też i taki człowiek aż troszkę zaczęło mdlić go <laughs> w tej podróży, ale dobrze, że już wyszliśmy, jesteśmy na świeżym powietrzu, od razu pięknie i, o, i dzień się prawie kończy. Wychodziliśmy z rana i wracamy i już zachód słońca zara.